Siema wszystkim, z tej strony Filip. Dzisiaj będziemy robili piłkarskie triki. Jak chcecie wiedzieć więcej odcinków, to zapraszam na mój kanał, to jest Filip Bargiela, więc wchodźcie, zapraszam i pokażę wam teraz triki. Momencik. To jest moja piłka, czy nie? I jest pierwszy trik, to jest taki, tak, zo, tak. Een andere trik. Zo, en dan ga ik zo doen. Als je wil iets doen, moet je het zo laten. Zo en zo. Sorry. Patrzcie tu, widzicie moją piłkę? Nie? Kijk. Patrzcie tutaj. Ta piłka. Wuj. Zo. Okej. To było na dzisiaj, więc na razie. A właśnie, dzisiaj będzie jeszcze o 4:30 jeszcze jeden odcinek, więc nie martwcie się, że będzie mało, ale w tym drugim odcinku może ktoś jakiś będzie. A ja mieszkam w Holandii, więc będzie po holendersku mówił, ale przetłumaczę wam. Ok? No. Na razie, ziomale.